Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie, ja jestem Diament, a to jest The Walking Zombie dwa, lecimy sobie z misjami dalej, tralala, o, Tomas ma dla nas jakąś misję, w końcu będzie coś ciekawego, może w końcu będą dwie misje jednocześnie, kto wie. Na pewno sobie podbieram to i lecimy. Tu sobie odbierzemy misję. I zaraz polecimy do Tomasa. Jakaś kaseta. Hmm. Pamiętam, jak znalazłem kiedyś kasetę za szafką u rodziców w pokoju. To nie była kaseta, którą chcę oglądać pięciolatek. Myślałem, że to Harry Potter. Naprawdę. Mieliśmy dwie części Harry'ego Pottera na kasecie. Wideo. Większość moich widzów pewnie nawet nie wie, co to jest. I były tylko te dwie kasety w domu. I ja miałem już dość oglądania ich i mi się nudziło, więc tak sobie chodziłem po domu. I znalazłem kasetę. I nie skończyło się to dla mnie dobrze. A może dlatego właśnie jestem taki. Dobrze, to teraz do kościoła. piętnaście tysięcy expa. No cóż, nie są to pieniądze, ale przynajmniej trochę więcej expa. Zapewne, zapewne będzie tu cyrk. A jakże? No dobra.
Jakieś nowe informacje mam znaleźć skrzynię z Rad-X, ale ja mam, myślę, że wystarczająco dużo Rad-Xów. Więc nie rozumiem, po co mam zapierdalać po kolejną. Ja bym się właśnie ich najchętniej pozbył, żeby mieć już... Żeby nie musieć ich targać ze sobą wszędzie. Twórcy powinni to uwzględnić, że jak mam Rad-X, to już mi styka. A nie, że cała misja opiera się na znalezieniu skrzyni z Rad-X. Nie było tematu. Przepraszam, jestem śpiący. Mogę już nie kojarzyć. Okej, czyli mam iść tędy. Serio? Będziemy się teraz tak bawić w znajdowanie kluczy. Hm, myślałem, że tu coś będzie. O, siema.
Dobra, gdzie to znaleźć w takim razie? Tutaj nie. Dajcie mi sekundkę. Nie wiem, jak jest w waszej czasoprzestrzeni. W mojej czasoprzestrzeni nagrywam to jeden po drugim, jak wiecie. I e, używam dokanałowych słuchawek na kablu i są strasznie niewygodne. Ja w ogóle nie lubię słuchawek dokanałowych, w sensie lubię, bo jakość dźwięku jest dużo inna przez tą izolację od świata zewnętrznego, ale moje poprzednie słuchawki, które dzisiaj mi się popsuły, dla was to pewnie kurwa ze cztery tygodnie temu. No, co najmniej ze dwa. Były douszne. Więc było fajnie. Klucz. Dobrze. Dobra, i mam tą skrzynię w końcu. Co dalej? Wracamy do miasta. Za chwilę oddamy sobie tą misję. I myślę, że możemy polecieć na drugą dla niego, jeśli ma jakąś. Okej. czterdzieści trzy na pięćdziesiąt dwa, jesteśmy coraz bliżej. Nie może być. O kurwa. Mogę nie mieć jak wrócić. <laughs> Będzie problem. Mogłem sobie doładować paliwo, póki mogłem.
Ale dobrze, że już teraz wiem, że będę musiał się zaopatrzyć w granaty. Tam jest coś dużego. Oczywiście, że tak. Może sobie zażyję już Rad-Xa na przykład. Tutaj jest. Dobrze. A, bo to promieniowanie. Dobra. Otwórz. O, siema. Chroń Tomasa przed zombie. To nie będzie trudne, jeśli to były wszystkie zombie. Kurwa, oberwał krytikala przecież. Co jest z wami? Kurwa, wypierdalaj. Pojebany zombie. Zasilanie awaryjne. No da się zrobić. Przez chwilę się przestraszyłem, że, że nie za bardzo zareagowały na kara. Tam jest coś dużego. He, łatwo poszło. Widzicie, znowu przyjął krytikala, a praktycznie nic mu się nie stało. Jakiś bardzo męczący glitch. Chroń Tomasa przed zombie. Może być ciężko, bo jestem pierdolonym łomem, nie potrafię trafić w to zombie.
Widzicie, one są jakieś pancerne, jeśli są przy nim. Byś się uleczył czy coś. Kurwa. Siema. Coś tam jest. Ta misja jest jakaś zbagowana po prostu. Hm. Oj, może nie być tak łatwo z tym hakowaniem. Jedna szansa. Dobrze.
Drzwi są zablokowane. I tyle? Dobra, chyba mogę sobie odebrać tutaj trochę. Ledwo mi to pozwoli wrócić do miasta. Ale czego się nie robi dla kochanych widzów. I chyba mamy już na tyle odcinka, że wypadałoby skończyć go i zaprosić was na dalszą część jutro. Także mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków jutro. Trzymajcie się i